Kursy i szkolenia w systemie online. Zapisz się już dziś na wybrany kurs lub szkolenie, wypełnij formularz zgłoszeniowy dostępny na naszej stronie W W W. Nauka i edukacja przez internet. Szybko oraz bezstresowo zdobywaj fachową, a także profesjonalną wiedzę, bądź zawsze wiarygodny z odpowiednimi dokumentami. Zyskaj uznanie, prestiż, sukces, a także pewną, stabilną oraz spokojną przyszłość. Rozwijaj swoją karierę zawodową na każdym jej etapie. Zwiększ swoje szanse na dofinansowanie z U E, skierowane do przedsiębiorców, bądź zyskaj awans lub nową, lepszą pracę dzięki odpowiedniemu przygotowaniu. Dostęp do materiałów szkoleniowych jest udzielany dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu. Można także podarować prezent wybranej osobie w postaci vouchera na dowolny kurs lub szkolenie. Przy większej ilości zakupionych kursów lub w grupie zapewniamy korzystne rabaty i zniżki. Nauka na kursach lub szkoleniach odbywa się zdalnie przez sieć internet, w każdym zakątku globu, na dowolnym urządzeniu z dostępem online. Zapraszamy wszystkich serdecznie.